Dobry. Dziś odcinek serii Pitu Pitu o niczym. Pomyślałem, że poruszę jeden temat, który kiedyś na forach internetowych, głównie na zachodzie, nie wiem czemu na zachodzie, był dość gorącym tematem, znaczy kiedyś, no tak z 15 lat temu. Gdzieś to się zaczęło gdzieś około 2005 roku. Chodzi oczywiście o CD player na podstawie PSX 1, czyli pierwszej edycji PlayStation, dokładnie na pierwszych modelach tej konsoli, z czasów, gdzie producent jeszcze nie oszczędzał na tej konsoli. Dopiero potem się zorientowali, oczywiście przyszedł minimalizm. Konsola została odchudzona, przebudowana elektronicznie, pozbawiona gniazd, RCA i ponoć ten dźwięk został już zdegradowany. Ja osobiście nie wiem, nie były to moje czasy zainteresowań elektroniką zdecydowanie, byłem raczej za młody. Oczywiście PlayStation miałem, natomiast nie byłem jakoś zafiksowany na tle muzyki i jakości odtwarzania tej muzyki. Istotne było tylko, żeby słuchać czegokolwiek na czymkolwiek. Tak więc no, temat wrócił po wielu, wielu latach. Zobaczymy, z czym się to je. Jakieś moje pitu pitu o tym brzmieniu i zobaczymy, co wygrzebiemy na koniec tego odcinka. No, całkiem oczywiście przypadkowo się złożyło, że zakupiłem sobie konsolę z tej serii. Jest to model SCPH 1002C. Konsolę kupiłem przed premierą PlayStation 2 jeszcze. Jestem drugim właścicielem, ona jest w pełni sprawna, leży w szafie, no za 20 lat jest przekładana w tej i we w te. Trzymam ją jako muzeum i, że tak powiem, z sentymentu, jak i trochę hobbystycznie hobby związanego z IT, itp. itd. Mam jeszcze Commodora do tego kompletu, przy czym Commodore jest bardziej oldschoolowy niż PlayStation, no ale tak widzicie, jest ona piękna, szalona, z płytą demo w środku. Co za czasy, człowiek kupował konsolę, dostawał demo i męczył je godzinami. No, można powiedzieć, że taki unboxing. O, pad, ktoś pamięta, tak zwany suszek. W zasadzie w stanie idealnym, trochę pożółkłym. Musiałem go trochę wymyć, bo trochę na nie grałem, nie ukrywam, ale pad jest w pełni sprawny. No super, świetnym, giętkim kabelku. I na jakimś kiczu. Dobra. Klasyczny szary kabelek zasilający. Też było dość charakterystyczne, jeśli chodziło o tą konsolę. <clears throat> Kabelek AV. Jeszcze z tych dobrych czasów, gdzie była konsola była podłączona poprzez kabelek z gniazdkami RCA. Potem albo równolegle, już nie pamiętam, pojawiła się konsola, która miała taki port wyjściowy, musieliście mieć do tego dedykowany kabelek, gdzie podłączaliście ten owy wspomniany kabel do konsoli i z drugiej strony wychodziły wam gniazda RCA i przejściówka na euro. Tutaj mam dodatek poza erą PlayStation, jest to pilot. <coughs> To jest pilot z PlayStation 2. On bodajże jest kompatybilny z tą konsolą, z tego co pamiętam, bo już lata tego nie podłączałem i właśnie miałem go do słuchania muzyki. Ogólnie piloty PlayStation 2 były super wykonane, naprawdę. Ładnie były zrobione i dostawaliście takiego dongla, żeby sterować odtwarzaczem, tudzież DVD. No dobra. Wiekopomna chwila. Konsola w woreczku. Piękna sprawa normalnie, aby się człowiek w historii cofnął. Patrzcie, jakie porno. Ach, demo 1. Same rodzynki. Człowiek by pograł, kurde, w Soul Reavera albo coś w tym stylu. Tutaj głównie co widzę z klasyków to Wipeouta. Bardzo popularna gra na PlayStation. <clears throat> Oczywiście papiury w oryginale. Już niespotykane. Nawet chyba jakaś ulotka tu jest, zaczekajcie, zobaczymy. Ach, super. Ultimate Home Video Games Partnership, no tak. Żeby kupić kineskopa do tego. To były czasy kineskopowe telewizory. Dobra. No woreczek niestety oryginał zaginął na przestrzeni ostatniego ćwierćwiecza, tak więc musiałem to zrobić nieco oldschoolowo. O, jest. Przed otwarciem budowy odłączyć od sieci. No, cenna wskazówka. Mamy. Ona piękna, PSX-ówna, numer 1. High-endowy odtwarzacz CD ponoć. Według wielu. O. To jest jeszcze ta dobra wersja konsoli, tak jak wspominałem. Kurczę, się styk utlenił tutaj jeden od serial portu.
Ma analogowe wyjście audio lewy, audio prawy, audio lewy, wyjście cinczem, jaki ma o właśnie wcześniej wspomniane gniazdko AV, które można było podłączyć po no, kabel przejściowy, coś takiego jak w Amidze było mniej więcej, tylko taka mała wtyczka bez modulatora. Wersja PAL SCPH 1000 1000 1000 1000, Boże, 1002. W zasadzie nie odpalałem jej, no myślę, że z 8 lat. Zobaczymy, czy ten dziad ruszy. I co istotne, ta konsola jest nieprzerobiona. Jest w pełni w oryginale. Nie była modyfikowana, nie jest zaczipowana. Tak więc no, bierzemy śrubokręt i grzebiemy w środku. No dobra, rozkręciłem to pudło. Przytrzymać jedną ręką, bo to jest taka taśma ekranująca, nie chcę tego rozdzielać całego. No wykonanie jak to w stylu lat 90. Można powiedzieć, że jeszcze super pancerne. Era tandety i plastiku tego nie dotknęła. Zasilacz impulsowy, który jest oczywiście mało audiofilski. Chłopaki, którzy robili high-endowe odtwarzacze CD, wymieniają te zasilacze na liniowe, wywalają je całkowicie, stawiają inne. Tutaj mamy całe serce tej konsolki. Płytka, pięknie wylutowane procesorki i to, czyli obiekt westchnień blondatych Niemców, czyli AKM AK4309, co ponoć jest jakimś super wybitnym dakiem, był stosowany w niektórych ponoć napędach CD, odtwarzaczach CD, które powodowały <clears throat> wypieki na <clears throat> twarzach <clears throat> nastoletnich synów audiofilów. <clears throat> Ja szczerze tego nie wiem. <clears throat> Sorry. Sorry, sorry, kaszel. Nie będę tego próbował, nie będę jej psuł ani modyfikował. Mniej więcej wymienię wam, co tu ludzie z tymi konsolami robią. Ja chcę ją zostawić w oryginale, tak więc nie mam zamiaru tutaj drucić, usuwać elektroniki, jak i dodawać nowej. Z głównych modyfikacji, z tego co sobie analizowałem różne wpisy na forach i wyciągałem wnioski, to oczywiście goście przerabiają obudowy, żeby bardziej przypominało to odtwarzacz stacjonarny, czyli blokują detekcję otwarcia klapki, robią inne obudowy, wymieniają zasilacze na liniowe. Jeśli chodzi o tor audio, to przede wszystkim skracają drogę na wyjście tego audio z DAC-a do gniazd, nawet usuwają te gniazda, montują swoje customowe gniazda i dodają wyjście bezpośrednio z przetwornika na gniazda. Tam też usuwają ponoć jakieś rezystory, które zmniejszają poziom sygnału. Oczywiście jest masa różnych wyjść buforowanych poprzez różne magiczne high-endowe lampy, jak i oczywiście psucie lampami. Montują te lampy, uwielbiają ich brzmienie, tak więc też to robią. Do samego napędu no to za wiele nie są w stanie wyczarować. No napęd jest dość taką zamkniętą konstrukcją i unikalną dla tego PlayStation, tak więc tutaj bym się nie doszukiwał niczego innego. Głównie jest modyfikacje, jakie są, to w obrębie raz zasilania, dwa około DAC-a, że tak powiem, czyli jego bufor wyjściowy, jego ogólnie wyjście, skracanie sygnału, jakieś poprawki producenta, żeby to niby lepiej grało. No ja tego nie będę robił, konsolka jest w oryginale i szkoda by ją było psuć. Fajny sprzęt, aczkolwiek szkoda, że te gniazda mi się tu już utleniają. Nie są potrzebne, no ale widzicie, leży w szafce i trochę marnieje, trzeba by to było po prostu prysnąć jakimś środkiem do konserwacji. Chyba tak zrobimy. No, dobra, to co? Trzeba by ją poskładać. Może włączymy jakąś muzę. Zobaczymy, co z tego jest. Przeglądam sobie jeszcze różne materiały w internecie, które tam miałem zabookmarkowane. Jest tego trochę, głównie po niemiecku. Jakoś, nie wiem, za oceanem nie było jakiejś podniety, jeśli chodziło o te PSX-y. Są dwie takie stronki, które istnieją od lat, bo temat już śledziłem kiedyś, nawet chciałem zrobić taki odtwarzacz, ale pojawił się w zasadzie DAC na USB, który pozamiatał większość tych odtwarzaczy i nie było to sensu. Oczywiście jestem fanem płyt CD, dalej je kupuję, ale kupuję, robię głównie zrzuta do losslessa na kompa i tak już zostają u mnie w bibliotece. No, goście tutaj rozłożyli to PlayStation na igramenty. Tutaj jeden właśnie chłop postanowił popsuć to lampami. Jako maniacy lamp. Drugi chłop to w ogóle zrobił jakąś magię z tym odtwarzaczem. No przede wszystkim zewnętrzny zasilacz. Oczywiście napieprzyli kondów, uprościli ścieżkę wyjściową, tak jak wspominałem. No, trzeba pochwalić ich za zaangażowanie, bo niektórzy to naprawdę świry. Nie to by się nie chciało tego robić, no ale na owe czasy może był to fantastyczny odtwarzacz CD, od to jak mówiłem, customowe wyjścia RCA. W ogóle gościu tu zmonitorował całą płytkę kawałkiem miedzi i doczepił układy na tej płytce, no totalny jakiś hardcore.
Podrzucę linki w opisie filmu, będziecie sobie mogli to przeglądnąć albo poszukać takiej konsolki i zrobić to samemu. Decyzja należy do Was, no. Dobra, włączymy to cudeńko. Usłyszymy nieco klasyki, która u niektórych może powodować lekkie zmoczenie się z wrażenia i przypomnienie sobie młodych lat, gdyż to ludzie wtedy mieli Amigi, a tu nagle pojawiło się PlayStation i Tekken na przykład, czy Gran Turismo. No dobra. Tylko że wspominałem, że jestem zwolennikiem legalnego słuchania muzyki, tak więc skorzystamy z legalnego źródła. Mam tutaj Lady Panka. Fajna płyta, polecam, bo instrumenty zostały nagrane na nowo. Zobaczymy, czy łyknie. To nie pamiętam, jak się tym steruje. Chyba start przypomina play, nie? O. O. Czadzior.
Myślisz może, że więcej coś znaczysz, bo masz rozum, dwie ręce i chęć. Twoje miejsce na ziemi tłumaczy zaliczona matura na 5. Są tacy, to nie żart, dla których jesteś wart mniej niż zero, mniej niż zero.
To jest fajny utwór.
Coś się pokręciło, Coś się pokręciło. Coś się pokręciło. Coś się pokręciło. Pokręciło mi się w głowie od wydarzeń i od lat. Może wreszcie ktoś odpowie, kto zwariował jaki świat.
Wiecie, co jest piękne, że ta konsola jest w zasadzie z drugiej połowy lat 90., chyba 95 czy 6 rok. Ten model, chyba 6. I cała w oryginale i to gra. I muszę wam powiedzieć, że moje osobiste odczucie jest całkiem spoko. Dawno naprawdę na niej nie słuchałem, nie podłączałem jej wcześniej przed filmem, to jest naprawdę pierwsze włączenie po wielu latach. Muszę powiedzieć, że gra to całkiem fajnie. Faktycznie, aby może przerobić ten output stage za tym DAC-iem, mogłoby być z tego fajne granie. Muszę powiedzieć, że jest to całkiem dynamiczne granie. Może tam trochę góry mi brakuje minimalnie, zresztą ja jestem takim fanem większej ilości góry, w cudzysłowie, że tak powiem, ale myślę, że ta konsolka jak na ten wiek nie ma się czego wstydzić i wypada powiedzieć, że szkoda, że producent ją popsuł i potem zminimalizował, poszedł w oszczędność i usunął i ten przetwornik, i te wyjścia, i późniejsze edycje już niestety nie były takie fajne, tak więc jeśli macie taką konsolę i jesteście hobbystami bardzo zapalonymi i chcecie zrobić fajny odtwarzacz, to mógłbym polecić, ale czy w obecnych czasach opłacałoby się to robić? No jeśli ktoś jest jakimś zapalonym DIY-owcem, no to spoko, a jeśli nie, to polecam dobrego DAC-a. Za jakiś czas będzie fajny DAC u mnie na kanale, klasyczny, kolejną klasykę wskrzesimy. I myślę, że to będzie dobra droga, czyli USB, lossless i dobry DAC. A konsolki niech zostają jako pamiątka dawnych, świetnych lat rozwoju elektroniki i gier przede wszystkim w oryginale i nie psujcie ich, nie montujcie niczego, niech sobie są takie. Pokażecie dzieciom, jak kiedyś się grało. No, pito, pito, koniec. PSX1 SCPH 1002 będzie leżeć kolejne lata u mnie w szafce. Nara.